W ubiegły piątek, gdy jechaliśmy do sklepu, no i później z powrotem, widzieliśmy motorowerzystę, który jechał przez całą drogę. Pojechaliśmy za nim, myśleliśmy, że to kolega jest. I w pewnym momencie zauważyliśmy, że on się przewrócił w pole. Pomogliśmy mu wyjechać tym skuterkiem. Później on, gdy ruszył z wielkim trudem, stracił panowanie. Przewrócił się na drodze polnej, pomogliśmy mu. Chłopaki stali na czatach, jak to można powiedzieć, na pogotowie, żeby naprowadzić. I ja z Dianą staliśmy przy panu, który miał wypadek. Na początku nie oddychał. Przełożyłam go na pozycję boczną, no i później potrząsłam. Zaczął oddychać, ale po prostu pluł krwią. Później przełożyłam go na bok, to wypluwał tą krew i było wszystko ok.
O, Kacper, a ty to czego? Chodź tam. Trzymaj pałkę.
Teraz? Diana, trzymaj się! Ej!
Już się boi.
No i odjechał ci koń.